No zupka się robi.
Nikoś tutaj nawołuje, że on chce jeść. Mięsko ja chcę jeść. <laughs>
Marchewkę.
Marchewkę będziesz jadł? Tak?
No, tata.
Zjesz wszystko, nie? I ty zawsze jesz bardzo ładnie.
Co to za pytanie?
A my jedziemy do... Gdzie my jedziemy?
Park ewolucji.
Park Ewolucji. Mieliśmy tam jechać wczoraj, jedziemy dzisiaj. Wczoraj się nie wyrobiliśmy, za dużo roboty.
Słuchajcie, no to, no to nie mówi.
Nie pojechaliśmy, ale jedziemy dzisiaj, prawda?
Tak.
Też mamy ładną pogodę, ciepełko.
Nawet lepszą.
Nawet lepszą. Trochę tam chmur jest, ale to się rozpogadza. Tam po, po trzynastej ma być bezchmurnie, patrzyłem. Także jedziemy sobie na spokojnie. Mamy cały dzień.
Ale idźmy teraz dalej. Bo chcę wiedzieć innego.
Zobacz, i tu są ci ludzie, o których ci mówiłam.
Gdzie?
Tam. Prehistoryczni ludzie. Zobacz, takie wyglądają jak słonie i mają owłosienie na sobie. Te mamuty.
No.
A niedawno
Wow, tamten wydawa duży... Nie, inny od nich.
tu są jaja dinozaura, Oluś.
No.
Zobacz, będą się wykluwały tak na niby. Widziałeś? I malutkie dinozaury.
No. Au. Idziemy dalej. Tam, tam zobaczę, to gdzie one żyją. One żyją
Tutaj jest taki wielki, straszny.
w lesie.
W lesie żyją?
Tak.
A ty wiesz, że dinozaury wyginęły, nigdzie nie żyją?
Wiem.
No.
Ale ja tego raz zobaczę.
Chciałbyś, żeby taki dinozaur żył? Tu jest taki straszny. Idziemy tego zobaczyć.
Jak mocno wydawają, prawda?
Mocno co robią?
Wydawają dźwięk.
A my już głodni. Przyszliśmy zjeść. Olci pije.
A kuku.
Mama będzie karmić Nikosiela. O, Nikosielek w zasadzie już się sam karmi.
Sam się karmi.
Dzień dobry, Nikosielko. Nie przeszkadzamy w jedzeniu.
Później mu coś damy dobrego w przyczepie do jedzonka, bo tutaj nie ma czego.
Hmm.
Ale śmieszne.
Rodzice kiedyś oglądali taką bajkę, nazywają się Flintstonowie.
Ale było fajne?
Jedziemy taką ciuchcią.
<laughs> Jaki świetny. Wow, to już było, ba. To byli.
Tak, tam byliśmy.
A, jedziemy teraz. Teraz nas nie uwiedzą.
Nikoś, zrób pa, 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 pa. Pa, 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 pa. <laughs>
I, i koniec. Hej, Olejko. Jeszcze raz nam pani tej puściła, bo Olcio bardzo chciał.
Jest. No, no o, no to, no to lutno, no to, no, no to najwyżej lutno, bo pójdziemy na, y, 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 na ten, na, na, na ten, na ten dwa.
Ło! Na co?
Jak będzie na, na ten czas. Jak będzie otwarty tylko.
Zobaczę.
Albo gdzieś indziej.
Wy tu kamperki stoją, a my z Olusiem obchodzimy sobie nasz kemping. Olo?
Sympatyko. Tak wygląda kemping.
Nie?
No, już po sezonie w zasadzie.
I, i wtedy jaja to małe, małe tam.
Wrzesień. W zasadzie nawet połowa września. Pusto, ale trochę jest takich przyczepek.
Uśmiech,
No i tam prestiżowe parcele zajęte z widokiem na morze.
mewa, mewa, biała,
Można sobie grille wynająć, czy wynająć, wypożyczyć.
grille. Tata, idziemy.
Dezynfekcja, toaleta. Czekaj, Olciu. Czekaj, Olciu, tylko tutaj jeszcze nakręcę. Tutaj kolejna toaletka.
Dobra, idziemy. Idziemy w tą stronę może.
W tą chcesz?
No.
Dobra.
Uff, będę jechał.
Dopiero no, tak naprawdę dzisiaj zauważyłem, że to tutaj jest, to jest toaleta dla kobiet, a prysznice są w tym głównym. Czy tutaj też są, tylko jest napisane, żeby z prysznicy korzystać z obiektu numer jeden. To nie jest tam, tam są sanitaria. Wczoraj Patty się kąpała, tylko mówi, że po prostu jest to nieogrzewane, także trochę było chłodno. No ale w sezonie, jak ciepło i tak dalej, to ciepła woda przede wszystkim była.
To jest na słonek, to jest zestawianie.
Aha, tutaj co, moc teraz dostosowujesz?
Nie, takie coś, czy, czy, czy jeszcze jeździło to bardzo długo.
Aha.
O, już zrobiłem. Już, już, już nie da rady, się już da.
No i tutaj są te łazienki, myjnie,
O! Kulka!
umywalki właśnie, że można sobie przyjść umyć naczynia, plac zabaw.
Kulka! Idziemy.
I idziemy.
Idziemy, tata.
Oluś pokazał kilka sztuczek i leci.
Olek, po co zbierasz te patyki?
O, ja lubię.
Dla kogo?
Na listonowu.
Flintstonów! <laughs> Flintstonowie!
Będę, będę muszę, muszę takie pa wybuchy zrobić. Liston!
Olek się dzisiaj dowiedział, że była taka bajka Flintstonowie.
Listonowie!
Rodzice ją oglądali.
Listonowie!
Oluś, uważaj, tak? Bo wózeczki jadą.
O, teraz muszę uważać. Listonów! Listonowie! Listonowie!
Nie Listonowie, tylko Flintstonowie. Flintstonowie.
Listonowie! Listonowie! To jest ostatni mocny wybuch. Listonowie!
Wybuch?
No.
Jak żyli Flintstonowie, to nie było wybuchów.
Ale tak bawię się.
A, tak się bawisz.
Oto, o ja, o ja, o ja, ze, y, straszne y, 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 Listonowie bawię się.
Olek ma fazę na wszystko, co straszne.
Po!
Wybuch!
Ale do piramidy bałeś się wejść.
Wiem, bo tam był pokazany szkielet.
Do dinozaura paszczy też się bałeś wejść, ale w końcu się przemogłeś i wszedłeś, prawda?
Tak.
Mamy zdjęcie na dowód.
Na dowód trzyma wejdzie.
Na języku siedziałeś.
Tak. Wybuch! I zdrowie. O nie, nie mam wybuchów. Nie są wybuchy.
To zaraz znajdziemy jakieś. A tobie chodzi o granat?
Nie. O, patyki.
No ja wiem, że o patyki. Ale patyki są w zabawie granatem?
Tak. I, i rzucam granatem. Pa, jaki śmieszne. Jaki śmieszny rysunek. Biegnie.
A no, widzę, taka maskotka.
To tylko, to tylko rzeźba taka.
Tata, tata ma wózek <laughs> wielofunkcyjny.
Przeładuję. Jeszcze, jeszcze na dół czasek. Co z nami.
Wózek daje radę.
No co ma nie dawać, jak on ma cztery na cztery, osiem na osiem.
Olo szuka dalej patyków.
Działa. Ten wybuch ma podziałać.
Tak?
Pa.
Uwaga.
Ma dwa wybuchy.
Dwa wybuchy?
No.
To chyba musimy się na ziemię rzucić, jak rzucisz tym.
Nie. O, o wtedy się rozpala i ogień leci.
Aha.
Tylko. O! Dałem, dałem. Dobra. Teraz! Listonosz!
Listonosz. Sławek. Listonosz! Flintstone! Flintstone, Olo.
Nie chcę! O ja...
Zobacz, jaki wybuch tam jest.
O, wezmę! Wezmę.
To szybko. O matko, jaki wielki. Tata, zobacz, jaki wybuch. Nikoś? Nie za dobrze ci? Nie za dobrze?
Weź patitową, się obija o nogi.
Olek z tatą poszedł na hulajnogę elektryczną. Pojechali do sklepu po mleko, bo myśleliśmy, że koło nas jest żabka. Ale jak doszliśmy do tej żabki, się okazało, że jest już, yy, że nie ma towaru, jest zamknięta całkowicie. Teraz idę sobie z Nikosiem. Przeszłam przez naszą furtkę z naszego kempingu i mamy tutaj taki widok. <gasps> Wow. Nikoś, jak wysoko. Ty to widzisz, Nikuś? Bardzo wysoko.
Są wyższe klify niż w Ustce. W Ustce po klifach mamy może dwa razy niżej. Ale fajne miejsce. Trzymam cię, Nikoś. Wiesz? Podoba ci się tutaj? Bo mamie bardzo się podoba. Statki pływają. Żaglóweczki.
Hmm. Co ta moja rodzina robi? O godzinie dziewiętnastej dziewiętnastej trzydzieści cztery. <laughs> Tak, Nikoś tutaj jeszcze buszuje. Alcio sobie ma chwilę dla siebie cały dzień. Cały dzień dzisiaj poza naszym mobilnym domku, domkiem. Ej, Miśku, normalnie ten nasz Nikoś wszystko rozwali.
Nikoś! Wszystko rozwalił. Pokaż, jak piecyk ogarnął.
Nasz piecyk tutaj poczęstował kilkoma, kilkoma ciężkimi uderzeniami samochodzikiem.
Samochodzikiem.
Tutaj też. No patrz no. Co, aż się uparłeś. No zaraz będziesz jadł.
Dobra, daj to na górę.
No zaraz będziesz jadł. Dzisiaj jeszcze byliśmy w Bricomarché, bo myślałem, że kupię e, taki, taką rurę do odpływu, ale nic nie było, nic a nic. Nawet takiego, żeby do, dosztukować.